Od dwudziestego siódmego czerwca do pierwszego lipca wrocławskie M P K testuje autobus wodorowy, który właśnie no, już zachwyca mieszkańców Wrocławia. Aktualnie udało nam się złapać go na linii numer sto czterdzieści trzy. No, naprawdę robi to wrażenie, bo autobus jest zeroemisyjny. Jest oczywiście klimatyzowany i ma nawet, proszę Państwa, ładowarkę bezdotykową. I zaraz to przetestujemy. Działa, proszę Państwa.
Od poniedziałku testujemy wyjątkowy pojazd NesoBus, czyli polski autobus wodorowy. No, pojazd absolutnie niezwykły. Można tak trochę żartobliwie powiedzieć, że on ewidentnie stał w kolejce nie tylko po urodę, ale także po inteligencję. Inteligencję rozumianą jako takie rozumne dbanie o środowisko, o ekologię.
Autobus wodorowy może pomieścić dziewięćdziesiąt trzy osoby. Jest cichy i przyjazny dla środowiska. Napędza go wodór, a zamiast spalin z rur wydechowych wydobywa się para wodna.
Jest, jest cichutko, nie słychać y, silnika spalinowego, y, jest tylko takie jakby lekkie, można powiedzieć, buczenie, y, więc jest bardzo cichutki, przyspiesza dynamicznie, hamuje płynnie, prowadzi się pewnie, tak więc praca na nim to jest sama przyjemność.
Pojazd ten jest tankowany za pomocą stacji znajdującej się za moimi plecami, mobilna stacja tankowania wodorem. Ładowanie jest też niezwykle proste i łatwe, bo trwa piętnaście minut, a autobus ten na takim za jednym zamachem może przejechać nawet ponad czterysta kilometrów.
NesoBus został stworzony przez polskich inżynierów, a jego design został zaprojektowany przez Włochów. Pojazd jest nowoczesny i wygodny, a na jego pokładzie działa między innymi darmowy internet pięć G. Wiemy, że pan już jakby po raz trzeci prowadzi ten autobus. Jak mieszkańcy reagują?
Pozytywnie. Co, robią zdjęcia, pytają się, jak gdzieś tam jest, jest chwila jakiegoś tam postoju. Są bardzo zainteresowani, co to jest za nowość, bo, bo się pierwszy razem, pierwszy razem spotykają. Tak więc od, odzew, odbiór jest jak najbardziej pozytywny.
Na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć, że jeżeli chodzi o, o, o autobusy zeroemisyjne, to zakontraktowaliśmy na razie jedenaście autobusów elektrycznych. Za chwilę podpiszemy umowę na dwa kolejne, więc łącznie w przyszłym roku do Wrocławia zaczną przyjeżdżać pierwsze z trzynastu autobusów elektrycznych, które będziemy mieli w swojej flocie.
Jednak żeby tabor wrocławskiego M P K został wyposażony w takie autobusy wodorowe, potrzeba jeszcze trochę czasu.
Pamiętajmy, że poza autobusami potrzebna jest infrastruktura. My tutaj mamy mobilną, przenośną stację tankowania wodorem, no ale żeby móc mieć tych pojazdów kilkanaście czy kilkadziesiąt, to ta infrastruktura także musi być dużo bardziej dostępna. Także czekamy także na rozwój tych, tych technologii i będziemy no, bacznie się im przyglądać.
Echo dwadzieścia cztery, Nina Jewtuszenko.